Cześć, siemanko, z tej strony Ole. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z Robloxa i nie wiem, co tu robić zbytnio. O, mam jakąś rakietę. A. Aha, to był fajerwerek taki wielki. Dobra. O nie, spadłem. Fajerwerek. Uuu. Dobra, mamy zbierać fajerwerek. Tylko teraz, o! Co jest? Find the hole in the wall. Jest, jest, jest. Jest, jest. Gościu, weź nie spadnij <laughs> tylko. Co my tylko we czwórkę? Czy tam, nie, w piątkę? A ile jest osób na serwerze? Ej, dużo! Ja, ja kiedyś to, ja kiedyś w to grałem. A może nagrywałem film? A, myślałem, że mam właśnie na to nadepnąć, a ja mam na to nie nadepnąć. A, dinozaury, jesteśmy dinozaurami.
Proszę mnie zostawić, panie policjancie. Jej! Co jest? O nie! Jej, już nie jestem dinozaurem, on był taki brzydki. Button presser. Ja chcę nacisnąć. Ile to jeszcze potrwa? Jeje, B, G, I, E, K, W. Co to jest za nazwa? Lizafe? Lizafr? Get ready. Dobra, go, go, go. Jest! Ej, no ale ona sobie jetpackiem przyleciała. Ona ma jetpacka, jest oszustką. Czemu jestem taki wolny? Hej, no ale to jest nie fair już, bo oni wszystko to po drodze sobie zbierają. A potem my jesteśmy tacy wolni. Nie mamy, nie mamy ani ża- nawet żadnych szans nie mamy.
Co to jest? O nie, musimy uważać na ten, na kolce. Nie! Uciekać mi stąd! Kolcu, uciekaj. Nie chcę być porażony przez kolce. Znaczy tak raczej dziab. Pode mną nic nie wyrasta w ogóle. Pa, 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 p, p, p. O nie, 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 nie. Wow, już nie, nikt nie jest dinozaurem, dinusiem. Pimpusiem nikt już nie jest. Dinozaur Pimpuś, la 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 la. Ej, no można było tu usiąść. Gul, gul, gul. Wakacje.
Uciekaj! No jak? Przecież to jest oszustwo. No nie. Hehe. O, dziewczyna prawie spadła. Znowu ja uciekam od niej. Jej! No co? Ale ona stała i się ten... <laughs> Brawo dla mnie. Jej, zjeżdżalnia. Jeszcze na... Aha! No to niezły prank. Idę jeszcze raz jechać. Bu, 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 bu. To niezły prank. Ej no! Do wody! Jestem w wodzie.
Ej, ale ona sobie na jetpacku poleciała. Jej. I takie na ostatnim spaść. Gdyby ona nie latała na tym swoim głupim jetpacku, to bym był pierwszy. Ta nie. Ta nie, czyli o ta. Którą oni przeszli. Jest! Jest! Wygrałem! G S. G U S T. Czemu tu jest woda? Do wody! A, no to fajna woda. Hmm. Ale przeszłem. E, Olo Jakubek, o tu to. Klikajcie ten przycisk. Co jest? Podłoga to lawa. <laughs> Ej, jako jedyny tu przeszłem. <laughs> O, prawie spadłem poza mapę. Huch, huch, co to huch?
Nie! Ja chcę na dół. Nikt nie... Nikt tego nie zrobił. Za trudne daliście. Do zrobienia. Czemu on jest mały? Co przecież tego but- batona nigdzie nie było. Money, money. Pieniądze, pieniądze. Ja chcę kliknąć. Bo to ja kliknąłem i ja mam takiego farta wielkiego ekstra. sześćset sześć pieniędzy mam. Szybko idziemy. Hop, hop. Hop, hop, hop. Ona z tym jetpackiem oszukuje. I nikt się z nią ścigać nie może. Na ostatnim! Ale okej, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak się spodobało, to zostawcie łapę w górę, subika i dzwoneczek. A ja sobie kończę, pa pa!